Hologramowy świat. Mapa życia. Pierwszy klon Edisona podobny jest do Thomasa Edisona, amerykańskiego wynalazcy z XIX wieku. Wysoki, częściowo łysy, z charakterystycznym bujnym zarostem na twarzy. Jednak oczy ma inne, niebieskie, hipnotyzujące, podczas gdy Thomas miał ciemne. Jak to możliwe? Zastanawiam się. Klony różnią się od dawcy komórki, wyjaśnia, rozpoznając moje myśli. Dlatego mam inny kolor oczu. Ale przecież posiadacie identyczne zapisy genetyczne, kontruję. Tu nie chodzi o sekwencję DNA, ale warunki epigenetyczne, ekspresję genów. To one decydują o tym, które geny są aktywowane i w jakim stopniu. Nie rozumiem. Chodzi o odżywianie, stres, toksyny, hormony, promieniowanie UV. Wymienia. Wszystko wpływa na rozwój organizmu i różnice w cechach jednostek. Niesamowite. Czyli klony tej samej osoby różnią się między sobą? Tak, pokażę ci coś. Naukowiec dotyka ściany. Ta nagle znika, a tuż za nią pojawia się puste pomieszczenie wypełnione pomarańczowym światłem. Wchodzimy. A drugi klon Edisona jaki jest? Pytam go. Bezkompromisowy, pozbawiony empatii. Czyli po trupach do celu, myślę, wspominając życiorys Thomasa. Przypominam sobie jego rywalizację o prąd. Atakował Nikola Teslę przy każdej okazji. Zamiast koncentrować się na rozwoju technologii, organizował publiczne pokazy z udziałem zwierząt, na których prezentował skutki uboczne prądu zmiennego. Jeśli to prawda, jeśli jest bardziej radykalny niż Thomas, to zniszczy śmieciowe DNA i poświęci ludzkość. Nagle tuż przed naszymi oczami ukazuje się przestrzenna hologramowa mapa. Widzę mnóstwo kolorowych połączeń, które przenikają się wzajemnie i jakieś struktury, które również oznaczono barwami. Co to jest? Pytam zaskoczona. Mapa życia, czyli wzorzec genów niekodujących. Dzięki niej można lepiej zrozumieć ekspresję i procesy, które zachodzą w genomie. Zobacz. Edison unosi ręce i obraca bryłą. W genomie wszystko pracuje. Przekazuje informacje, przekształca, kontroluje, naprawia. Działa jak perpetuum mobile. Jeszcze nikt nie wymyślił czegoś doskonalszego niż ludzki organizm. Zachwyca się. Nawet sztuczna inteligencja? Pytam z nutą przekory, zerkając na niego z ukosa. Daj spokój. Ona nigdy nie stworzy takiego arcydzieła, bo nie ma ducha tworzenia. Spójrz na to. Na tą niebieską nić na przykład. To mRNA. Jakie ma zadanie? To taki messenger, który przenosi informację genetyczną z DNA do miejsca, w którym jest tłumaczona na białko. Na tej mapie doskonale widać, którędy podróżuje. A te pomarańczowe nici?
To promotory, czyli fragmenty DNA, które uruchamiają proces odczytywania genów i kontrolują go.
Zauważam, że na mapie najwięcej jest bieli. Tym kolorem oznaczono ponad połowę przewodów i wiele struktur. Co oznacza kolor biały? Pytam.
Nierozpoznane obszary i procesy. Ponieważ jest ich tak dużo, drugi klon Edisona stracił cierpliwość i nie chce już czekać.
Obejmuję wzrokiem przestrzenną mapę. Jestem otumaniona jej wyglądem. Przypomina mi wszechświat z mnóstwem supergalaktyk połączonych wzajemnie w jedną kosmiczną sieć. Coś niezwykłego. I drugi klon Edisona chce usunąć to wszystko z ludzkiego organizmu. Dopytuję z niedowierzaniem. Może nie widział tej konstrukcji?
Ależ widział,
zaprzecza pierwszy klon Edisona.
Ale usunie sekwencje niekodujące dokładnie za 5 godzin. Jest zaślepiony. Transludzie są jego obsesją. Chce jak najszybciej uruchomić G numer 55.
Czy zdaje sobie sprawę, że przy okazji zniszczy ludzkość?
Tego nie wiem, ale sądzę, że zaryzykuje.
A ty? Dlaczego mu nie przeszkodzisz?
Musiałbym go zlikwidować, a tego nie zrobię. Dlatego weź ten przełącznik.
Nagle na moim lewym przedramieniu pojawia się niebieski ślad. Co to jest? Pytam przerażona.
Przełącznik życia i śmierci. Sama zdecydujesz, co zrobić z drugim klonem Edisona. Idź już.